Ona co, ptasią grypę ma?
Kto?
Amela.
Nie. Skin akurat ten fajny. To co, wygrywamy? Może będziemy mieli szczęście i wszyscy Battlefielda będą grali.
Gdzie mam mnie?
Co?
Ona psa robi My Little Pony.
Dobrze.
Piesek! I musi być na... Żeby się nie zgubiła. Chodź. Chodź, piesek.
Gdzie lecimy? Tu?
Może być.
Tu zginiemy, na tej górze.
A co tam jest, że tam chcesz lecieć?
No właśnie nie wiem, chcę zobaczyć, bo mi pokazało trójkę jakąś. Tak jakby miałbym coś tu do zrobienia. A, przywróć zdrowie albo coś tam. Z kubisnakami.
No to już tu leci.
No jest.
Kurde, lagi. A, mnie już powali.
A przede mną ktoś uciekł.
Grałem jak botek. Nie ma to BF1 to jest gra. Tam jakiś Fortnite. Marian zainstaluj sobie BF 1.
Pierdylaj, czwórka jest najlepsza.
Jedynka jest lepsza. Choć trójka i czwórka mi się nie podoba, trójka lepsza.
Kurde, już?
A ty będziesz na ciebie.
Ty, nie mam pocisków.
A czemu? To nie w domu? A ja będę sama chodzić.
A ty gdzieś tu jesteś? Nie, karta.
A ja będę chyba bez...
Koleżankami będziesz.
I pies.
Czemu karta sama z ciebie została?
Jestem słaby, no co ja ci mam zrobić?
Misia. A ile te pony jedzą opony. Chodź. A mogę i tak
Możesz go nawet na kotlety przerobić.
Kogo?
Na psa. Jutro niedziela, to jak strzelił. Znaczy nie, jutro sobota.
A Dawid będzie, czy nie wiadomo? Pewnie nie wiadomo.
Bo Kasper mówi, żeby ci psa.
Ci psa? Niech se przyjdzie. <clears throat> Niech se przyjdzie.
A ona się słyszy.
To zapraszam. <laughs>
A, po domu tutaj.
Z powrotem się szybciej wróci, bo i rowery pożyczę. Tak.
Mówi, że o pierwszej przyjedzie do ciebie na pewno.
Ja?
Wiesz, ja
To ma skin Bambika, czy tylko mi tak wyświetla?
Mam
Ma skin Bambika. Chyba się tutaj skrzeszają, no. I strzelają do mnie.
Ty tu jesteś koło mnie? Czy to kurde oni, przeciwnicy?
Oni.
Fuck.
On jest na pociągu.
Kurde. Mają dość dobrą broń.
Gonią cię, no.
O.
Przede mną jest jeden. Dostał. Strzelaj do niego, ja go zajmuję autem. O kurwa.
No. Dzięki.
Nie ma za co.
Kurde, jeden strzał mu został. Temu. Jeden strzał tylko. Pięknie. Dawaj, dawaj, podnieś mnie. Albo dobij tamtego. Tu jest.
Wiem, jeszcze drugi jest.
No tak. Tu jest. Podniósł go.
Podniósł go.
Nie, nie podniósł. Znaczy kartę podniósł. Jesteś lepszy, Andrzej.
No jak on mnie za...
Jesteś gorszy.
Jak on mnie za...
Skacze się. Nie, nie zabił cię z auta.
To zarąbiście, że mi już pokazało, że kucałem za autem byłem.
Nie, mi pokazywało, że nie byłeś z auta.
To
Dobra, w gotowości? Nie mogę wziąć w gotowości. Powrót do lobby tylko.
Nie no, teraz trzeba do lobby. No jak ktoś przyjdzie, to trzeba do lobby.
ja do lobby nie mogę wyjść.
O. No to graj dalej. <laughs>
Nie, no, on musi poczekać. <laughs> Co to za skina masz? Kupiłeś teraz?
No to jest aż. Pary nie uzupełniaj. Trzeba zmienić, kurde, na trójki. I dopiero w gotowości. Ale lipa. No to jest aż kupiony. A ty znowu, Andrzej, masz Bambika.
Ale czemu mi Bambiku wybiera?
No grasz jak Bambik, no to masz Bambika.
Ej, typie.
No co? Trzeba się postarać.
Ale w ogóle przecież w tych losowych tu skinów to nie ma bambików, to czemu bambiki daje?
Są, daję czasami bombika.
No jak wchodzę na skiny, to mi nie pokazuje bambików.
Nie pokazuję, ale czasami wybieram.
To jest skam, ja się domagam odszkodowania w wysokości 100 zł.
Za co?
No za to, że mi bambików daje. A ja nie jestem bambik, tylko bambik bambik. Super bambik. O.
Dobrze, super Bambiku. Graj super Bambiku tak, żebyśmy wygrali. Ale fajnie. To teraz wy oznaczcie.
Czekaj, ja mam jeszcze jedno miejsce, gdzie nie byłem.
Gdzie?
Ja mam pół mapy jeszcze, że nie byłem. I kiedy oni tą mapę zmienili, że nowe miejsce?
Teraz, jak Scooby-Doo weszedł.
Jak Scooby-Dooby-Doo.
Scooby chrupki zbieraj zarąbiste.
No. Nie, Andrzej przed chwilą zjadł Scooby chrupki.
I mnie zabili przez to wasze szkrybichu.
O kurwa. O nie, to nie tu lecę. Nie, tu też lecę. Drużyna leci przed nami. Już ląduje. Nie, nawet dwie ekipy to są. Nie wiem, lecimy tam?
No lecimy. Oznaczyłeś, to lecimy.
Bo już tam
No
wylądowały dwie ekipy.
ja tam nie dolecę na pewno. Bo żebym się zadmował to. Że mnie podniesiecie, jak tu zginę, bo tu typy przyleciały.
Ja już dzisiaj podnosiłem Dawida i Grześka 3 razy.
Całe złoto mi ukradli.
Oj tam, oj tam.
Złoto mi ukradli, bota mi ukradli. Co mi po głowie chodzi? O nie.
Strzelają się z kimś.
Kurde, ale fuksa miałem.
Co, spadłeś?
Nie, zabiłem wszystkich trzech na fuksie. No, dobicie byłem.
Kurde. Uważaj. Man, ten.
On dostał mocno ode mnie. Ale muszę uciekać, bo nie mam.
Wow. O mnie trafili.
Jeszcze na spadochron jakiś gówniarz leci.
No.
A to jednak boty poginęły, a ja przeżyłem. Tym razem.
Nie, ja żyję. Ja żyję, ale ten gówniarz mnie obserwuje. Albo Grzesiek.
Ja. O, i jest Dawid.
O.
Siemano.
Siema.
Dobry.
Weź zobacz, zatańcz tu.
Zginę.
Zginiesz?
No.
Oho.
Mogę to zrobić dla ciebie, jak chcesz.
Nie no. Będziesz umierał dla mnie, no.
A się wpieprzył. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę w to. Jak on tak daleko przeleciał na tym gównie, ty?
Na jakim gównie?
No.
No kurde, dalej niż ja przeleciał na tej miotle, nie? On mnie przegonił tą miotłą w powietrzu, nie?
Może dwa razy jej użył.
On się nie da przecież. Teoretycznie. Żebym się wpieprzył pod trzech typów.
Ostra wymiana.
No i śpi. Do pierwszej daleko.
<laughs> 2 godziny.
No ty już śpisz.
Nie, jeszcze nie. Tak grasz. Nic się nie dzieje, o miotła. Dawaj, na miotle zrób backflipa. Pyk. I jeszcze raz możesz jej użyć. I dlatego dogonił.
Nie da. Nie da się.
Nie da się? Mówcie coś, bo zaraz zasnę.
Grzesiek Gacek to cygan, złodziej, pijak, alkoholik.
Pijak i alkoholik to to samo.
<laughs> A ty jesteś połączenie tego.
O, jak pięknie.
A, jak go by się tata.
Pięknie. I teraz obok masz, koło samochodu. O, no nie gadaj, że będziesz... <laughs>
A to boty.
Co ty robisz? No zabij go.
No, ładnie było.
Oh.
O, bronię macie, będziecie sobie wziąć.
Przeładuj sobie tą wiertarkę.
A moja ulubiona broń jest.
Wskrześ Andrzeja, Gacka.
Gacka nie znam. Ja już dość zmarnowałem na was kasy. Miałem kurde 5 koła.
Oj tam, oj tam.
Jak to mówią, całe życie z botami, tak to już było.
No to była właśnie kasa na boty, a nie na was. <laughs>
Siła wyższa.
Dokładnie.
Ba, ukradnie mi broń moją OP niebieską.
Nie, po co mi? Ja mam wszystko, co chciałem.
A Grześk. A nie.
Jaką twoją broń? Ja tu nic nie widzę.
Masz. Tak?
Czekaj, jeszcze tutaj on coś miał.
Tu macie niebieskie.
Broń sobie zmienię. Dobra.
Tu jest pompa, jak ktoś chce.
Idziemy tutaj patrzeć, co jest.
Tu macie skubi chrupki.
Pociski jakieś są.
Kulki mi potrzebne, bo ktoś widział kulki. Ale ten most jest fajny teraz.
Leci jakaś baba Jaga na miotle.
No co oni tak wszyscy z tym Halloweeniem? Przecież to jest przecież kawał czasu jeszcze.
Do czego? To Amerykanie, wiesz.
No ale i tak lepsze to są reklamy w telewizji. Jeszcze wszystkich świąt nie było, oni już te święta już reklamują.
No.
Już choinki kupywać.
No już w sklepach nawet na Boże Narodzenie już kupisz te.
A tu jeszcze nie było wszystkich świętych. To wy strzelacie, czy ktoś strzela? Typy, typy, Arta KD, Arta KD, Arta KD strzela do mnie, strzela, pomocy, mama biją.
Nie, ktoś strzela.
No, poczułem, żeś tam pojechał.
Dobra, jeden leży, prawdopodobnie.
Jeden jest koło mnie.
Idzie drugi.
Tak.
I trzeci. Trafiony.
No po chuj. A, tam jeszcze jedni są na dole. Uważajcie, na CPN-ie.
Tak, są na CPN, widziałem.
Skąd on? Aha, na dachu jest za tym kurde.
A czemu on nie da? Amunicji mi brakło, nie?
On tam żyje dalej?
Tak. Trzeba tam pójść do niego.
Ja do broni na dystans nie mam mamo, nie?
Tu trzeba wiertarą rozwalić to gówno. A, mnie trafił.
O kurde. A i tu jest dwóch.
Na spadochronie leci. Tu. Podniesie mnie ktoś? Bo on uciekł.
Idę, idę. Jest tu.
Strzelają do mnie!
Za skałą, Andrzej, uważaj. Wiertarą. Dwóch, nie wiem. A drugi, jeden jest tam na CPN-ie. Kurde, moje piękne bronie.
Leci tutaj jeden.
Kurde!
A tego powaliłem, a drugi mnie zabił.
Dobra, do lobby.
O, niestety do lobby.